Cześć, tutaj Kuba i przychodzę do was z wiadomościami, że już w ten poniedziałek, już za kilka dni będzie live z gry W W E two K czternaście Universe Mode, dokładnie tak. Ale co się dokładnie znajdzie w tym, y, że tak powiem, live'ie, na tym live'ie, co be-, czego będziemy świadkami? Już mówię, two K Sports omawiało, mówiło o trzydziestoletnim trybie, mm, WrestleMania, thirty Years of WrestleMania Mode, ale jedna, jed-, ale pozostała tylko jeszcze jedna rzecz. Tryb Universe na akurat live'ie, dokładnie tak, na tym live'ie, już w poniedziałek, o ile się nie mylę, czas o osiemnastej godzinie, to będzie jeszcze dam wam znać w jakimś odcinku, mm, czy tam ogólnie, no to tak, będzie ten live z W W E two K czternaście z Universe Mode'u. Pokażą nam, krótki będzie gameplay, jak ten Universe będzie wyglądał, co będziemy mogli, e, robić. Live potrwa, myślę, że kilkanaście minut, jak to akurat było z wi-, akurat z przypadków innych, z innych gier, na przykład rok temu z W W E czternaście albo dwa lata temu z przypadkiem W W E dwanaście. Te live'y długo nie trwało, nie trwały, choć w tym roku zobaczymy, jak wszystko wyjdzie, więc okej. No i pokażę nam tam, jak będzie się ogólnie grało, co będzie można robić. Mam nadzieję, że jednak w Universe będzie dużo cutscenek i różnych jednak, wiecie, tam, no, ch-, po prostu, że po prostu dopracują dobrze ten tryb Universe, że będzie <laughs> się jednak grało bardzo ciekawie i że jednak ten tryb mnie nie zawiedzie. Akurat czy W W E czternaście mnie zawiodło? Nie. Ja akurat jestem zdania, że tak po prostu nie jest. Akurat gram jest dobrze, zbliżamy się do końca Universe Mode'u. No, ogólnie teraz T L C skończyliśmy, więc mam nadzieję, że jednak no gra wypadnie naprawdę dobry, nap-, naprawdę dobrze, sugerując już po tym, co nam daje two K. Wrzuciłem wczoraj reklamę, zapowiedź W W E two K czternaście na moim kanale i tam się jeden, y, akurat na P W pytał widz, co to miało znaczyć te Undertaker, The Undertaker Streak. Z, m, po prostu mam, planuję zrobić, skoro będą te areny WrestleMania, na których Undertaker walczył, postanowiłem, postanowiłem, że zrobię, jak wyjdzie W W E two K czternaście, może jak skończymy tryb thirty Years of WrestleMania, to zacznijmy sobie taką jakby serię przeze mnie stworzoną The Undertaker Streak i nikt mi nie zarzuci, że zgapiam od kogoś, jeżeli taka seria by była, ponieważ jednak nie jeden raz miałem taki przypadek, że ktoś mi pisze, że od kogoś zgapiam, ale okej, nieważne.
No więc okej, to by było na tyle. Pamiętajcie, już w poniedziałek, godzinę jeszcze dam wam znać. Jak ktoś jest ciekawy, to dwunasta P M czasu amerykańskiego, tam jest sześć <laughs> godzin do tyłu. Jakby patrząc na czas polski, wszystko jeszcze się może zmienić. No ale okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Universe Mode, W W E dwa K czternaście, livestream już w poniedziałek. Szczegóły będą w jakimś filmie, jeszcze wam wszystko powiem, więc okej, pozdrawiam, to by było na tyle. Cześć!